Dziś jesteśmy po meczu z Unią Tarnów. Kacper, kapitan drużyny. Kacper, zawody zagrożone, ale odjechane.
Tak.
Coś więcej? Dwie trójeczki, dwie dwójeczki.
No odjechane to jest najważniejsze, bo ciężkie warunki były naprawdę. Szacun dla toromistrzów, że taki tor się udało przygotować. Szkoda tego deszczu, że tak padał cały czas. Na pewno to nam też może trochę pomogło. Trochę tam męczarni było. Niestety no takie to były dzisiaj warunki i każdy miał takie same. Szkoda tych tam gdzieś, tych dwóch moich pierwszych biegów, gdzie tam takie byki popełniałem, które no nie powinny się zdarzać i tego żałuję. Natomiast mam nadzieję, że na następne zawody gdzieś tam to już nie będzie z tym problemów.
No właśnie, to co mówisz, jeden wyścig z Arturem Czajem, Artur tam się spinał, ale generalnie dałeś mu radę.
No tak, no wiadomo, gdzieś tam już po mnie po tych dwóch biegach gdzieś tam się z tyłu głowy wiedziałem, że nie przystoi mi no takich głupot tutaj robić na stadionie, obojętnie jakie by warunki nie były. Także no musiałem trochę powalczyć i na szczęście się udało.
Mimo tej aury niekorzystnej, kibice dopisali w Rybniku na stadionie.
No i to się ceni. Nie było tyle ludzi co ostatnio na Wielkanoc, ale mimo wszystko, mimo tej takiej brzydkiej pogody, bardzo się cieszę, że tyle ludzi przyszło, było ich słychać i fajny doping naprawdę prowadzą ludzie, także oby też tak dalej. Razem w parze z naszymi wynikami, żeby szedł doping kibiców.
I tego wam życzę sukcesów na dalsze jazdy w sezonie.
Dzięki.
Dzięki.